Jak poprawnie zamontować roletę dzień-noc? Montaż rolety rozpoczynamy od połączenia napędu rolety z pierścieniem i napędem rolety. Ustalamy położenie mechanizmu łańcuszkowego, który powinien znajdować się po przeciwnej stronie klamki okna. Następnie w końcówkę rury nawojowej wkładamy mechanizm łańcuszkowy, a z przeciwnej strony zaślepkę prowadzącą. Jeżeli planujemy zamontować roletę z prowadzeniem na żyłce, należy wsunąć żyłkę w otwór w elemencie bocznym rolety, a na jej końcu zawiązać pętelkę. A wystającą część żyłki możemy odciąć za pomocą nożyczek. Następnie w uchwyty haczykowe wsuwamy boczki rolety, aż usłyszymy charakterystyczne kliknięcie, które potwierdza poprawne zatrzaśnięcie. Ważne jest, aby boczki rolety zamontować w odbiciu lustrzanym, ponieważ będą stanowiły dwa przeciwległe boki rolety. Na przygotowane uchwyty naklejamy taśmę dwustronną. Dzięki niej roleta będzie stabilniej trzymać się na ramie okna oraz ułatwi to jej prawidłowe zamocowanie. Roleta zakończona jest listwą zaczepową, w którą należy wpiąć wcześniej przygotowane haczyki. Z reguły powinny być zamontowane praktycznie na samym końcu listwy z obu jej stron. Kolejnym krokiem jest ułożenie rolety na płaskiej powierzchni zgodnie z prezentowanym przykładem. Bardzo ważne, aby wcześniej wpięte haczyki znajdowały się dokładnie w pokazanym ułożeniu. Następnie lekko rozwiniętą roletę umieszczamy w przygotowanych wcześniej uchwytach. Na koniec delikatnie ją dociskamy. Następnie odrywamy folię z taśmy dwustronnej i zakładamy tylną część haczyka. W ten sposób roleta jest już gotowa do założenia. Trzymając roletę oburącz, zawieszamy ją w wybranym miejscu na ramie okiennej. Delikatnie dociskamy roletę, a następnie zatrzaskujemy klipsy znajdujące się z tyłu, po obu stronach rolety. Na koniec umieszczamy obciążnik w dolnej części rolety, a następnie wpinamy w niego zaślepki. Jeśli nie montujemy żyłek prowadzących, montaż rolety jest na tym etapie zakończony. Jak zamontować żyłki prowadzące w rolecie dzień-noc? W przypadku montażu żyłek prowadzących najpierw umieszczamy oczko prowadzące w zaślepce obciążnika, a następnie przewlekamy przez nie żyłkę. Na dole ramy okiennej montujemy klips napinający.
Po jego zamocowaniu przewlekamy żyłkę przez otwór klipsa i dociskamy owalnym elementem. Nadmiar żyłki obcinamy nożyczkami. Powtarzamy tę czynność dla drugiej strony rolety. Tak oto zamontowana roleta jest już gotowa do użycia.